Cześć, witajcie, witam was w kolejnym materiale z World of Tanks Panzerkampfwagen 38K. To kolejny pojazd, mówię, kolejnego jakiegoś pancerka dali, który pewnie niczym się nie wyróżnia, jest nijaki albo nawet słaby. No i mówię, ciekawe za co on był, bo nie pamiętam i mój czat na Twitchu podpowiedział mi, że to też był pojazd z ostatnich operacji świątecznych z paczek. Mówię, no dobra, no Tedek czwartotirowy był bardzo, bardzo przyjemny, japoński, o którym robiłem wam materiał, więc pewnie już nic fajnego nie będzie. Ale zaczęli mi tutaj widzowie pisać, że to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna maszynka. Mówię, jak fajna? Przecież w sumie może on aż tak dużo, czego on może nie mieć, albo mieć coś, co go wyróżnia na tle innych pancerów. Ano, ma kilka rzeczy. Przede wszystkim bardzo przyjemnie jeździ, jest dość mobilny, dlaczego o wszystkich pancerach powiedzieć nie można. Nie macie tego wielkiego włazu na łbie i mimo, że te pancery i tak łącznie z nim pancerza nie mają, no to ten właz przy wyjeżdżaniu z górek był irytujący, bo łatwo w ten właz było strzelić. DPM-owo naprawdę ten pojazd wygląda nieźle, ładuje szybko i ma dobrą depresję działa, 10 stopni. I okazuje się, że z takiego pojazdu, który w sumie teoretycznie niczego sobą może nie reprezentować, jest to naprawdę bardzo, bardzo przyjemna maszyna. Bardzo dobrze mi się gra tym pojazdem. Oczywiście nie macie pancerza, więc no na wymianę raczej nie pójdziecie z kimś, kto ten pancerz ma, chyba że nie będzie na was patrzył. Ma ten pojazd tendencję do ma tutaj niestety tendencję do padania silnik i to po takich strzałach beznadziejnych i to nawet do czerwoności. Raz przez to nawet zginąłem, bo raz mi silnik padł od jakiegoś głupiego strzału, naprawiłem go i za chwilę jak wyjeżdżałem, dostałem znowu jakiś durny strzał i silnik padł, więc no zwracam na to waszą uwagę. Działo potrafi też, mimo dobrej celności, jaką tutaj udało mi się uzyskać, walnąć kalafiorem i nie daje takiego poczucia, że jest bardzo, bardzo celne. Macie tutaj 100 alfy, więc troszkę mniej niż na niektórych innych pancerach, ale 115 podstawowej peny, 170 na goldzie, więc naprawdę różnica między podstawową a goldową pestką jest bardzo duża. Celność 0,37, no właśnie, jest to taka celność niby nie najgorsza, ale też nie najlepsza. Jest to taka celność 0,36, 0,37 bazowa dla mnie jest bardzo, bardzo zależna od RNG. W niektórych bitwach to działo spisuje się naprawdę spoko, tylko po to, żeby w kolejnych mocno irytować w pewnych momentach, kiedy liczycie, że już ten strzał z przebiciem oddacie. Ja grałem z optyką, dosyłką i wentylacją. Można próbować zrezygnować z dosyłacza, bo dość często i tak strzelacie, na przykład na rzecz celności, bo działo potrafi zasiać kalafiora, na rzecz obracania, jeżeli was będzie bardziej wkurzał celownik, albo na przykład na korzyść turbo, jeżeli byście chcieli być jeszcze bardziej mobilni. Natomiast ja grałem na takim zestawie i moim zdaniem dla mnie on jest najlepszy. Załogę wrzuciłem z Leoparda, więc no niezło, szósty perk na 74%, ale mamy tutaj też radiooperatora, którego w Leopardzie nie ma, więc dlatego wleciał on z E50 M. Też bardzo, bardzo fajna maszyna. Jeżeli macie ją w garażu, a nią nie graliście, to koniecznie polecam spróbować, żeby zrobić sobie jakąś odskocznię na tierach niższych. I lecimy z bitwami, a dzisiaj będę miał wam do pokazania aż 3 bitwy z tej maszyny. Pierwsza to bitwa na mapie Przedmieście, mapa, która no jest dostępna tylko na niskich tierach, więc zbyt często zapewne wielu z was jej nie widzi. Ruszam. Zwróćcie uwagę właśnie, jak sobie ten pojazd jeździ. Naprawdę fajnie się rozpędza. W dzisiejszych czasach wotowskich dobrze się przemieszcza. No i mówię, dobra, spróbuję zrobić tutaj teraz otwarcie, tak? Była jedna z moich pierwszych bitew, jeśli nie pierwsza w ogóle bitwa tym czymś. Nie, właściwie to chyba nie była moja pierwsza bitwa, dobra, bo na pierwszej bitwie zrobiłem inne troszkę otwarcie, też na tej mapie zresztą. Na co rzuciło mi się w oczy w mojej pierwszej bitwie, to to, że pojazd ten no, zakręca trochę jak tankowiec, więc weźcie to pod uwagę przy próbie właśnie robienia jakiegoś otwarcia, że możecie potem już nie uciec, bo zanim zakręcicie, to minie wieczność, dlatego ja tutaj troszkę inaczej to otwarcie robiłem. Udało mi się podpalić mojego vis-a-vis, więc to oznacza, że czasami płonie. Mi jeszcze akurat się nie podpalił, ale jak widać da się. No i tutaj oczywiście próbuję gdzieś tam strzelać na zasadzie może jakimś fartem wejdzie. Nie chcę też jakoś długo być na widoku, bo właśnie potem mogę oberwać tak jak tutaj. Bo wiadomo, że gdzieś tam te czołgi z tyłu są pochowane. Zresztą popatrzcie nawet, co się u mnie dzieje w drużynie na linii A, w okolicach A8, A9. No te tiery rządzą się swoimi prawami, a to jest bardzo, bardzo specyficzna mapa. Myślę, że wielu z Was też pamięta, kiedy tę mapę rzucało na tiery wyższe i grało się tutaj dziewiątkami, dziesiątkami, jak się grało taką T30, która miała bardzo dobre opuszczanie działa, które nie było wtedy aż tak popularne, jak dzisiaj w wocie jest, plus niesamowitą alfę, no to wychylaliście się, pestka i się chowaliście i robiliście naprawdę fajne wyniki. To była mapa, którą i T34, i T30 się bardzo, bardzo lubiło. Oczywiście wiadomo, ta mapa też została zmieniona kilkukrotnie. No i niestety tutaj akurat padł mi Amorak, co też troszkę wpływało na mój styl gry, ale pokazała się T28, ale już po oberwaniu jedną pestką się cofnął ten gracz.
Czekałem na odnowienie zestawu naprawczego. No i teraz próbuję zyskać trochę dystansu, by móc postrzelać w tą KW1, przede wszystkim popróbować, ale niestety KW1 mi zniknęła. No i wypadałoby, żeby ktoś ją zaświecił, bo nie jestem w stanie zaświecić radzieckiego heavika. Między mną a tym KW-kiem są krzaki, które też dodatkowo dają mu kamo. No i czekam cierpliwie. Muszę uważać, bo HP-ków nie mam jakoś wyjątkowo dużo. Jest KW, wyjeżdżam. Dużo mam pocisków goldowych i jak zapewne zauważyliście, dlatego że no jest bardzo duża różnica w penetracji tych pocisków, więc no jak chcecie być skuteczni, lepiej korzystać jednak z peny, która ma 170, tak? Dodatkowo też prędkość goldowych pestek tych CR-ek to jest troszkę ponad 1000 metrów na sekundę, a podstawowych APK-ów 819. No to jest może nie aż tak duża różnica, ale jednak odczuwalna. No to 800 metrów na sekundę to nie jest bardzo, bardzo szybko, jeśli chodzi o WOTA. Liczyłem na to, że ten T1 Heavy za chwilę tak wyjedzie, wychyli się, że KW1 mi będzie wyświecony. Tak się nie stało. Mówię, kurde no i co tu teraz zrobić? Muszę cierpliwie czekać. Wychylam się, bo widzę, że KW1 odjechało, już nie stoi tam, gdzie stało. Więc biorę go teraz na cel. Zniknął tu teraz jak to tak patrzę, to powinienem próbować dobić na ślepo tą KW1, ale stwierdziłem, że oddam pewniejszą pestkę w T28. No i zebrałem też jeszcze teraz tego się, że zbiorę raczej nie spodziewałem. No i mając już mniej niż 200 HP-ków, naprawdę zacząłem się martwić, że dużo dłużej w tej bitwie to już nie pogram, tak? 1500 zrobiłem, więc i tak jest bardzo to przyjemny rezultat. Robi się 3 do 5. Nie jest dobrze, ale spróbuję gdzieś tutaj podjechać. Może coś chociaż zaświecę, tak? Jest Hetzer na dobicie. Dobijam go, przy okazji zaświeciłem sztuga, który we mnie nie trafił. Mówię, dobra, może snajperzy z Białowieży coś tam porobią. 5 do 5. Jest mój vis-a-vis, obity mocno, ale jednak cały czas funkcjonuje. Ja też tych HP-ków dużo nie mam.
No tutaj niestety strzał za 0. Nie chciałem pod tego sztuga wyjeżdżać. Byłem przekonany, że zaraz zostanie ubity, ale mówię, coś to długo trwa, ale dobrze, w końcu się tak dzieje. Wpadło mi prawie pół tysiąca asysty widocznej. No i myślę, co dalej, no bo jest 7 do 5. Podjeżdżam IKV. No i mógłbym wyjechać i prawdopodobnie tego pancera bym zrobił na hapeki, ale jeżeli bym źle strzelił, jeżeli by mi RNG nie dało i bym go nie trafił, to prawdopodobnie i tak on za chwilę by mnie ubił, więc to było zbyt ryzykowne. Ja mówię, dobra, zaryzykuję teraz na wychyleniu, nie ma go, więc mówię, musiał się cofnąć. Delikatnie się wychylam. Tutaj KW1 widzę, że się wraca. Dostałem spota, więc mówię, nie, dobra, cofamy się, wracamy za budyneczek, bezpiecznie. Niestety, no niewiele pojazdów ode mnie się chce ruszyć. Teraz liczyłem, że jakimś fartem dobiję KW1, ale poszło w gąski. No i jedzie ten Panzer 38 mój vis-a-vis. Tutaj łapie mnie na gąsienicy. Mówię, dobra, nie będę ryzykował, że jakimś cudem nie przebije, więc naprawiam gąskę i przytulam się do budynku. 8 do 6. Mam spota na proxy od tego pancera, przy okazji oczywiście ja go też świecę, klikam tu, żeby ktoś może się nim zajął i dobrze, że w końcu ktoś mi dojechał tutaj i pomógł. 9 do 7. Jest KW1. Oczywiście na takim dystansie spota też dostałem. Miałem nadzieję, że tego IKV gdzieś tutaj zaświecę, ale nie. Strzał za darmo w IKV i mój Semovente tego IKV dobił. 10 do 7. Mogę podjeżdżać.
Zerkam tylko, jak to wygląda sytuacja. KW1 kończy samowenty, ale wiem, że jeszcze będę miał chwilę, więc wyjeżdżam, dobijam tego radzieckiego heavika. 1700 uszkodzeń widocznych przekroczonych, 12 do 8. No i teraz wypadałoby tylko jeszcze sobie tutaj jakieś uszkodzenia porobić. T28 dobrze do mnie stoi, więc to wykorzystuję. Podbijam uszkodzenia do ponad 2000 widocznych. No i Churchill 1, miałem nadzieję, że on tutaj szczerze mówiąc zostanie. I tak sobie delikatnie, delikatnie, bo bałem się, że zaraz cofnie i może na mnie wyjechać, a ma jednak HP-ków dużo, więc no na te HP-ki bez problemu bym nie porobił. A widzę, że nie, że ten Churchill włączyła mu się jakaś ułańska szarża i jedzie nie wiedzieć czemu przed siebie. Mówię, nie teraz, nie uciekaj. Jeszcze mogę tutaj postrzelać, więc go gonię. Wychylam się, no poleciała ta pestka tragicznie. Ale jak widzicie, szybko można ładować, obijam go i wygrywamy 15 do 8. Zerknijmy na rezultaty. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła odznaka mistrzowska asa pancernego, a ponieważ była to moja pierwsza MK, to bitwa z kronikarskiego obowiązku ląduje na kanale. Do tego wpadł też duży koliber, 682 asysty, 2313 uszkodzeń własnych, plus 4 fragi dało 1418 punktów bazowego expa, co na MK wystarczyło tam chyba około 1300, trzeba było mieć na masterkę. Fajna bitewka, ogólnie uważam, we wrogim teamie tylko jeden pojazd przekroczył 1000 uszkodzeń, 32 strzały oddane, 28 trafionych, 23 z przebiciem. Na te 2313 uszkodzeń 804 na dystansie powyżej 300 metrów, przejechane trochę ponad 2,5 km, zarobione niecałe 9000 kredek, expa wpadło 5105. I lecimy z kolejną bitwą, tym razem mapa stepy, losowanie na tiery 5 i 4, ale stepy w trybie szturmu. Ja jestem stroną, która się broni. Pierwszy raz grałem tym pojazdem tę mapę, jeszcze w tym trybie. Mówię, no dobra, nie wiem na co mogę sobie pozwolić, ale ta mobilność jest nie najgorsza, więc spróbuję pojechać po prostu tak jak często jakimś lightem albo mobilnym medem na linię K, coś dojechać do krzaka, może uda mi się coś zaświecić, zobaczymy jak się to potoczy, więc tak też postanowiłem jechać. No i mówię, jechać od lewej? Nie, podjadę tutaj od prawej. No ale przy najeżdżaniu okazuje się, że wytraciłem całkowicie prędkość. Mówię, oj, podjadę, nie podjadę. Mówię, za chwilę się okaże, że mój plan nie był najlepszy, ale na szczęście jakoś tutaj dojechałem.
Spota wciąż nie mam. Zaświeciłem dwa wrogie pojazdy, a sam się, no ja nie zaświeciłem, to znaczy, że no mam i lepszą załogę. Więc teraz mówię, dobra, już po oddaniu strzału spota na pewno dostanę, ale też nie dostałem, więc mówię, bardzo fajnie, damage za darmo, asysta też. Wyjeżdża teraz ten M8A1, tu 76M, tutaj się byłem przekonany, że on mnie nie wyświeci, chyba że włączy mu się lornetka, jeżeli by takową posiadał, ale ruszał się, więc tej lornetki aktywować nie mógł. Jeżeli by miał taką w ogóle. 2 do 0. No i zależało mi na tym, żeby właśnie ten pojazd padł. Natomiast jest tutaj T6 Medium, oddaje strzał, który na farcie wchodzi. Ja też wykorzystując pewnie lepsze wyposażenie i załogę dostaję spota, w sensie asystę za strzały w stronę tego pojazdu, ale mój towarzysz, który tam strzela, on tego spota dostaje, czyli w sensie, że jest zaświecony i muszę uważać, żebym nie zebrał za niego, tak? 3 do 1, 4 do 1, więc no tutaj zapowiada się chyba jednostronna szybka bitwa. Sentinel próbuje przejechać. Strzelam, stawiam go na gąsce. Nie wiedzieć czemu się nie naprawia, już chyba raczej stwierdził, że grać nie zamierza, jeszcze się jakoś głupio od niego dingam. No i już jest 5 do 1. Widzimy, że ten koleś obok mnie, no on spota dostaje 6 do 1, więc zależało mi tylko na tym, żeby padł i w momencie, kiedy wiedziałem, że ten M4 padł i też się tak okazało, że Bishop, który obok mnie był, znaczy Bishop, ten Bishop załatwił gościa, który obok mnie stał, ja go wyświeciłem, no Bishop musi być w miarę blisko akcji, bo jego zasięg artylerii, zasięg strzału jest mocno ograniczony, a jednocześnie Bishop za szybki nie jest, więc potem no ma problem, żeby uciec w momencie, kiedy takiego spota dostanie. Szkoda, że nie udało się go tutaj dobić. Jest T6 Medium, który prawdopodobnie patrzył się gdzieś daleko, a jednak nie, patrzył się na mnie, na szczęście nie strzelił mnie za dużo. Wykorzystuję to, że był na ogryzku, dobijam go, mam dwa fragi, 1400 widocznego, 938 asysty. Bishop prawdopodobnie próbuje się gdzieś odgryźć za te uszkodzenia, które mu zadałem i to całkiem, całkiem sporo. Jest Matylda, strzelam bez pełnego skupienia, nawet trafiłem tylko nie z przebiciem. Widzę, że Bishop się pojawił, zastanawiałem się, czy dostanę spota. Dostałem, ale mówię, dobra, spróbuję zdjąć Matyldę. No i Bishop mnie trafia. Niewiele go wystaje, czy zdążę? Udało się trafić tym razem. No tutaj było trochę igranie z ogniem. Pewnie powinienem przełączyć się na Bishopa w pierwszej kolejności, ale już chciałem pomóc dobić tę Matyldę. 13 do 6. Ta bitwa jest akurat mocno jednostronna. Teraz spotuję zadymkę.
I oberwałem, ale też całkowicie wypompowana zostaje francuski Tedek. Ja mam 5 fragów, fajnie byłoby spróbować zrobić specjalistę. Oddaję strzał bez pełnego skupienia, akurat tutaj nie weszło. No i niestety tu byłem przekonany, że ten specjalista będzie mój, ale tak się nie stało. Wygrywamy 15-7. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewką tę również padła odznaka mistrzowska asa pancernego i duży koliber 938 asysty, 2212 uszkodzeń własnych, 5 fragów dało 1490 punktów bazowego expa, więc no więcej, bardzo, bardzo przyjemny rezultat. 1500 uszkodzeń zrobił T1 Heavy we wrogim teamie Tedek i dwa Churchille przekroczyły po 1000 uszkodzeń. Biorąc pod uwagę, że ta bitwa była dość jednostronna, to z tego wyniku byłem bardzo zadowolony. 33 strzały oddane, 27 trafionych, 24 z przebiciem, na te 2200, 1500 zadane na dystansie powyżej 300 metrów, przejechane trochę ponad kilometr, zarobione na czysto prawie 24 tysiące kredytów, expa z różnymi mnożnikami wpadło no ponad 12 tysięcy. I ostatnia bitwa na dzisiaj, jest to bitwa na mapie Westfield w trybie spotkaniowym, losowanie na piątki i czwórki. Tutaj już byłem w plutonie z Kulerem, który dołączył do mnie tego wieczora, z którego też widzieliście te poprzednie bitwy. I dla mnie osobiście ta bitwa chyba była taka najciekawsza, jeśli chodzi o granie tym pojazdem, chociaż te dwie poprzednie też były bardzo przyjemne, jeśli chodzi o rezultat. Tutaj pomysł był z mojej strony taki, że będę jechał linią 0, spróbuję coś zaświecić, wykorzystać mobilność, żeby coś może też po tym świetle Kuler mógł postrzelać. On gra piątotierowym tedekiem francuskim premium, który no nie ma zbyt dużo hapeków, nie ma pancerza, ale za to ma bardzo groźne działo i strzela bardzo, bardzo szybko, więc zobaczymy, jak się to wszystko potoczy. Gdzieś tam się dogadaliśmy, jaką mamy koncepcję tej bitwy. Ale jak zobaczyłem, że dużo pojazdów pojechało w okolicy kapa, to mówię, może nie będę jechał na wariata od razu tą zerówką do końca, tylko wjadę tutaj do tych charakterystycznych krzaków po prawej stronie i spróbuję stąd coś być może zaświecić, może coś postrzelać, jeżeli spota dostanie. Wjeżdżam w krzak.
Ale ja nic nie widzę, a coś na pewno jest po prawej stronie, bo zablokowało przejmowanie bazy. Więc pytanie, czy ktoś teraz z tej ferajny będzie chciał tam się ruszyć? No Cooler za bardzo nie powinien, bo on hapeków nie ma. Ja tutaj przewracam jeszcze drzewo, więc jak ktoś by patrzył w te okolice, to już wiadomo, że tutaj jakieś czołgi są. Na szczęście nie ma też arty. No i czekamy, kto tam pierwszy popełni jakiś błąd. Ale mówię, dobra, zjadę trochę. Mówię, ruszę się, bo za chwilę może być różnie, ale akurat Su-76 dostał spota, więc strzelam za 0. Przebijam tym strzałem. Kolejnym niestety też nie zadaję uszkodzeń, ale przez to, że nie miałem spota, no to jest dość duża szansa, że niczego przede mną nie ma, a zaczynają nam się sypać sojusznicy. Już jest 0 do 3, więc jadę dalej. Jest Lux. Za chwilę, jak te górki padną, a raczej padną i czołgi będą zjeżdżały do kapa, no to po prostu trzeba próbować wyciągać je gdzieś pode mnie. 0 do 4. Kurde, nie mam tutaj spota. 0 do 5, czyli wydawać by się mogło, że sytuacja już beznadziejna i niczego tu się nie da zrobić. Nagle mówię, kurde, spota mam, ale od czego? A zobaczcie, właśnie taki M8A1 schował się w miejscu, w którym się szczerze mówiąc go nie spodziewałem. Jeszcze straciłem celowniczego, więc musiałem zużyć apteczkę. Coolerowi nie udaje się trafić w tego TDK amerykańskiego, a ja muszę uważać, no bo nie wiem, co stoi tutaj przede mną. Jest 1 do 5. Za chwilę, jak będę źle wyjeżdżał, to mnie rozerwie. Byłem przekonany, że nikogo nie ma właśnie już przede mną na tej linii K i będę sobie spokojnie stąd mógł strzelać, jeżeli ktoś z drużyny przeciwnej dostanie spota, a wcale tak spokojnym być nie mogę. 1 do 6. Ja mam 100 uszkodzeń. Mówię, dobra, do kulera trzeba spróbować coś tutaj zrobić, a okazuje się, że jeszcze się pojawił Leopard, ale obijam go ja, obija go kuler. Mówię, trzeba coś robić, bo za chwilę i tak już przegramy tę bitwę. Teraz tego M8A1, on mnie nie trafia. Kuler go dobija, mamy po jednym fragu. Zrobiło się 3 do 6, 3 do 7, wciąż beznadziejna sytuacja. Jest T3 czwórka, która też w moją stronę strzela, albo jeszcze byłem na spocie, albo po prostu na ślepo próbował, pada, Kuler go dobija. Gdzieś tutaj mi Kuler zaznacza, że przede mną, że tutaj powinien być T67, no ale ja wyjeżdżam wysoko, nie ma tego T67, ja nie mam spota, skupiłem teraz na Luchsa.
który się wycofał. 4 do 9, wciąż 5 pojazdów straty, 4 do 10, 6 pojazdów straty, 5 do 11, wciąż 6 pojazdów straty. Jest bardzo, bardzo źle. Ktoś gdzieś tam w tym kapie musi być. No kuler nie jest w stanie go na razie zaświecić. Mówię, dobra, podjadę dalej, ruszę się, może faktycznie ktoś tutaj jest, ale ja nie mam spota i nic też nie świecę. Nie świecę nikogo, nie świecę też sam siebie, że tak powiem. Nikt mnie nie zaświecił. Jest teraz niemiecki Tedek, Panzer Toaster, więc momentalnie go obijamy. No i niestety kulerek pada, obok mnie jest szafka z paczek świątecznych z poprzedniej edycji, nie z tej, z której to jest ten pojazd, którym ja obecnie gram. 8 do 12, 939 uszkodzeń widocznych. Jest M10, więc teraz trzeba się zająć nim. Dobity, drugi frag zrobiony. No i trzeba jechać, no bo nikt tych pojazdów nam nie zaświeci. Mówię, zerknę tutaj, co mówił Kuler, że ktoś mógł tutaj, że tutaj ten T67 mógł być niżej i jest faktycznie bardzo dziwna pozycja, powiem szczerze. Tutaj liczyłem, że na auto-aimie może go na takim dystansie trafię, ale się tak nie stało, więc musiałem zwolnić. Patrzę, 40 parę sekund. Panzer 4H na dole. 3 pojazdy w kapie. Tutaj strzał bez pełnego skupienia. Oberwałem, na szczęście tylko za zero w działo mnie trafił. Tu przełączyłem w ferworze walki na burzaki, nawet tego nie zauważyłem, znaczy nie zauważyłem kiedy. I Kule się pyta, z burzaków? Ja mówię, no z burzaków, bo mi się przełączyło. Już to była taka walka po prostu o życie. Dobicie jednej maszyny, dobicie drugiej maszyny. I zobaczcie, z wyniku, w którym to traciliśmy aż 6 maszyn. Tyle byliśmy w plecy, zrobiło się 13 do 13, zrobił się remis. Udało się to podciągnąć. Nie jestem sam, jest ze mną cruiser, no ale nie mam już możliwości tutaj kombinowania. Muszę podjeżdżać, muszę podjeżdżać, muszę robić jakiegoś dekapa, tak? 20 parę sekund. To ten podjazd jednak zajmuje trochę czasu. Cruiser również jedzie, 17 sekund, 16. Jest Matylda, 13, ale tutaj mówię, o dobra, zaraz dekapuję po gąsce. Chciałem skupić do końca, on się cofnął. 7 sekund, 6, mówię, no kurde, oberwę. Jest to jeden heavy. Odingam się jeszcze sekunda do końca. Na szczęście na sekundę do końca wjeżdża cruiser, który kupuje mi chwilę, żebym mógł oddać kolejny strzał i go zdekapować. Cruiser wjechał, przyblokował to, więc bardzo dobra robota w jego wykonaniu. No i teraz obijamy już tutaj Matyldę.
która mimo tego, że miała dużo hapeków, to jest bezradna. Czasami właśnie taki kalafior się przydarzy, jak teraz, i wygrywamy 15-13, a ja robię specjalistę. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła kolejna MK, dodatkowo jak popatrzycie, duży koliber, obrońca, wsparcie oraz specjalista, 703 asysty, 2322 uszkodzeń własnych, 6 fragów dało 1468 punktów bazowego expa, czyli więcej niż w pierwszej bitwie, którą wam pokazywałem, mniej niż w drugiej, ale pod kątem emocji i wyciągu, no bo jednak 6 pojazdów byliśmy w plecy, uważam, że ta bitwa była najprzyjemniejsza. Cooler miał trzeci damage, we wrogim teamie dwa pojazdy przekroczyły 1000 uszkodzeń. W plecy byłem prawie 10 tysięcy kredytów, expa wpadło ponad 3000, 43 strzały oddane, 32 trafione, 25 z przebiciem. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten bardzo przyjemny pojazd piątego tieru. Jeżeli nim nie graliście, to polecam, bo pewnie wielu z was ma go z paczek z operacji świątecznych, a jeżeli graliście, to dajcie znać, co o nim sądzicie. Sekcja komentarzy należy do was, więc proszę korzystajcie z tego. Wasze komentarze, łapki w górę zawsze mile widziane. Dziękuję też wszystkim osobom, które zabierają mnie na wirtualną kawę i które poświęcają swój cenny czas na oglądanie materiałów właśnie z tierów niższych, które aż tak popularne w świecie wotowskim nie są. Życzę Wam miłego dzionka i do zobaczenia w przyszłości w kolejnych materiałach. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.